Ten zestaw dzisiaj się najlepiej sprawdzał, czyli główka 3 gramy, hak czwórka, no i jaskółeczka tego koloru. Cześć, witam Was moi drodzy. Dzisiaj wybrałem się nad rzekę. Ostatnio też byłem, ale była straszna lampa i te ryby słabo współpracowały. Dzisiaj zupełnie inna pogoda. Zobaczcie, tam za mną się chmurzy. Powolutku się zaciąga, słońce znika i może te ryby odpalą. Dzisiaj będę łowił na główkę jigową jak ostatnio, ale będę używał jaskółki i zobaczymy, jak to wpłynie na brania, czy uda się jakieś fajne okonie dorwać, a może inne drapieżniki. Według mnie dziś pogoda dużo, dużo lepsza, bo też trochę wieje, falka, ta ryba też lepiej chodzi, jakaś drobnica, coś się zrzuca w tej wodzie, coś się dzieje. O, przy samym brzegu przywalił. O, ten będzie dobry. No. <laughs> Następny. Dobra, łowimy, póki biorą, bo staną jak ostatnio i... Aj, było branie. Zobaczcie, gumy już nie ma. No wiecie co, spróbujemy na jaskółeczkę. Można pokombinować. Może jaskółka będzie lepsza dzisiaj. Się dość chłodno robi, to może na jaskółkę spróbuję. I się lepiej rzuca. Nie robi oporu. No, coś tam dziubie, ale nie ma szału. Taki znowu. Nieduży, ale zobaczcie, no takie biorą na razie. Jest na jaskółeczkę. No delikatnie, może to będzie dzisiaj przynęta dnia.
Znowu złotawy. Jać, jaki okonicho. Nie ma innej możliwości. Dobra, poszedł. Elegancko. No i taki. Oj. No i taki się trafił. Zobaczcie, na jaskółkę teraz łowię. I mam efekty. Taka jaskółeczka. Dobra, wypuszczamy rybkę. Pod samym brzegiem klepnął. Zobaczcie, jak wieje. Dzisiaj naprawdę mocno wieje. Ciekawe, jak to wpłynie na brania. Oby te ryby odpaliły. Mam taką przynajmniej nadzieję. Nie ma za ciepło, fajnie się siedzi. Przyjemnie i będę sobie dźigował, obijał te dno, próbował na jaskółki. Tak jak mówiłem, myślę, że jaskółka powinna być super przynętą już powolutku. Chłodno się robi w nocy. Te ryby biorą z dna delikatnie. A jaskółka jest idealna na takie właśnie łowienie. Może będą lepiej reagować właśnie na taką przynętę niż z delikatnym ogonkiem, ale to się okaże dzisiaj. No coś siadło, zobaczymy jaki. No taki sobie, zobaczcie. Taki okoń. Znowu na jaskółkę. O, delikatnie biorą. Coś dzisiaj się dzieje. Nie ma nudów. Taki mniejszy. Taki mały. Nieduży.
Fajna miejscówka dzisiaj, ale nie, że ogólnie fajna, tylko wiatr pcha w moją stronę fala. I tu jest przewężenie, więc te ryby tu przechodzą. O, już było fajne branie, ale zepsułem branie, ja cię kręcę. Brania są na tą jaskółkę. Jeszcze na inny kolor spróbuję, ale na tą fajnie walą. Ale wali głową. Na jaskółkę ten weźmie, to fajna ryba. <laughs> Na windę go. Zobaczcie. <laughs> Delikatnie. O, pyk, spadło. Co powiecie na takiego okonia? Fajny już, nie? Aha, fajny. Tyle brań zmarnowanych. I teraz się trafił taki fajny okoń. Ten już naprawdę ładny jest. Nie będę mierzył, bo nie ma sensu, ale już. Zobaczcie, jaki grubasek. Bardzo fajny. Na jaskółeczkę oczywiście. <laughs> Dobra, wypuszczamy, szkoda rybki. <laughs> O, to jest naprawdę fajny okoń. Coś się dzieje. Rybki są aktywne w miarę. Trochę siadło, ale z rana fajnie, aktywnie atakowały, ale zobaczymy, nie? Jest następny na wizji. Zobaczcie, nie jest jakiś duży, ale walczy. Walczy. Walczy okoniasty. O. Na jaskółeczkę. Też delikatnie wziął. O, taki. Klepnął. On nie jest jakiś kaban, ale widzicie, na jaskółeczki biorą. Na jaskółeczkę.
Nawet wziąłem dzisiaj, zobaczcie, pod szczupaka przynęty. Jakby się coś działo. Trochę porzucam potem. Może odpali nam coś tutaj fajnego. A tym czasem. O, szmatka. Okonie łowimy. O, to jaskółeczki fajnie się sprawdzają jak na razie, ale mam jeszcze inny kolor. Na te gumy też miałem sporo brań. Spróbujemy na taką jaskółkę. Ciekawe, czy na nią branie zrobię. Ale te jaskółki lepiej się sprawdzają, jak jest czysta woda. Głęboko nie zbroję, żeby to fajnie pracowało. Trochę się źle nabija, ale... O! Lecimy z tematem. Zobaczymy, czy na to się branie uda zrobić. No, dzisiaj większa presja, powiem wam szczerze, jak na weekend to sporo samochodów. Naprawdę sporo. Widocznie chyba ryba przestała na jeziorze brać, że wszyscy na rzekę przyjechali. Jest, uderzył. Nie jest jakiś wielki, ale zobaczcie, na tą jaskółkę też reaguje. O, teraz walczy. Taki, o, jak hapsnął. Jak złożył. Otwieraj. Jak złożył tą jaskółkę. Może na ten kolor więcej brań będzie. Przekonamy się. No i taki. Znowu na jaskółkę. No nie są jakieś wielkie, ale biorą.
O, ten lepszy będzie. Piękny. <laughs> Zobaczcie, co mu się tu stanęło. Ten po przejściach. <laughs> Coś go tutaj dziabło, zobaczcie. Może kormoran. Coś na pewno. Dzisiaj widać te okonie fajnie żerują. <laughs> Zabawa jest niezła. Dobra, tak go przymierzę. Ile taki średniaczek ma? No, taki 25 okoń już. To spoko, nie? Dobra, wypuszczamy go. Tam go wrzucę. O. Zobaczcie, jak przyjemnie się zrobiło. Wiatr ustał. Już tak mocno nie zawiewa. Prawda? Fajnie, przyjemnie. Przyjemnie się łowi. Brań też trochę jest. Na pewno już więcej niż ostatnio. Dużo więcej bym powiedział. Ale zobaczymy, co dalej, nie? Tego dnia jeszcze sporo. Czy te okonie będą chciały dziś cały dzień brać, czy też zatrzymią się dziś po południu. Nie będzie brań. Pochmurno jest, powinna ta ryba atakować. O. Ale zepsułem branie. Takie delikatne te brania. Tak delikatnie, zobaczcie, jak ściągnął. Jest, siedzi. Fajnie walczy. Już lepszy będzie. No i taki. Wypuszczamy. Następny okoń. Na jaskółkę taki.
No i taki nieduży, ale wziął. Ała. Okonie działają. Dzisiaj. Ale jakie delikatne branie. Opaść musi ta główka do dna i dopiero zaczynamy podbijanie i podciąganie. Ten wiatr był trochę słabszy, to by było dużo, dużo lepiej, bo tak bardzo ściąga to. A te okonie nie są za bardzo chętne, żeby gonić za tym strasznie. No i trzeba tak kombinować. Przesuwać, podbijać, krótkie podbicia, większe podbicia. Do samego tutaj brzegu ciągnę, bo tu zaczepów nie ma. Widzicie, tam rybka wyskoczyła drobna, no ten okoń musi się tu trzymać. Już mniej więcej wiem, jak rzucać. Gdzie są brania. Gęsto, gęsto tych brań nie ma, ale coś się dzieje. O, pyknął, pyknął, pyknął. O, jest. Takie branie delikatne. Nie jest taki mały. Zobaczcie, jak on delikatnie brał, nie? <laughs> Ta jaskółka to jest bomba. No. Tak delikatnie biorą, masakra. No ale dzisiaj cały dzień, no cały dzień na razie biorą. Mam nadzieję, że nie przestaną. Bo od czasu jakieś było branie, to spoko. Nie potrzebuję, żeby one jakieś super brały, ale żeby coś się działo, a nie jakieś długie przerwy. O, tak jak teraz, jakie branie piękne. Też nie będzie duży, ale fajnie przywalił. <laughs> Okoni jest trochę tutaj. Przynajmniej. A myślałem, że tego okonia za dużo nie ma, ale trzeba chyba dzień trafić. Kurczę, biorą te okonie. Zobaczmy, jaki to jest rozmiar. Bo takie przeważnie biorą, to będziemy wiedzieć mniej więcej. Ile one mają?
O, dobrze dziś żerują. No taki 22. Dokładnie ma 20, zobaczcie. 22. Takie najmniejsze dziś. Zobaczymy, jaki ten będzie. O, już mi tam wlazł gdzieś. No, lepszy. <laughs> Lepszy. No, trochę lepszy. <laughs> Dużo tych okoni w tej Wiśle. Taki. Ja nie mogę. Od czasu do czasu da się złowić okonia, chociaż łatwo nie ma. Ale dzisiaj coś biorą. Jest tych brań na pewno dużo, dużo więcej niż ostatnio. Jednak pochmurny dzień lepszy na nie. Dużo, dużo lepszy pochmurny dzień. Przy lampie to powiem wam, dużo się nie działo, jak słońce świeciło. Ale jak pochmurny dzień, to zawsze coś się trafi, tych okoni więcej wpadnie. Widocznie pasuje im taka pogoda. Fajnie, dziś nie pada. Pochmurno, może jeszcze coś fajnego wyjedzie, zobaczymy. No i dzisiaj na jaskółkę łowię. Jak one już na jaskółkę reagują, to super. O, drobna rybka wyskoczyła. Muszą te okonie tu być, no bo gdzie indziej. O, pięknie. Jest fajnie. Zobaczcie. <laughs> Super. No i od czasu do czasu moje ulubione rybki na spinning biorą. Zobaczcie, teraz taki okoń wyjechał. Spoko już, nie? Naprawdę fajny. Coś się zaczyna dziać. Może jeszcze ta ryba odpali, zobaczymy. No i przymierzymy go. Ile on ma? O proszę, 26. Takie okonie dzisiaj biorą. Fajny. Puścimy go. Co to wziął? Ale ładny. Zobaczcie na jaskółeczkę. Jest. Ale tak delikatnie. O, sandaczek, zobaczcie. No proszę. Czy miejscówka dobra w miarę. Nie jest jakiś wielki, ale taki. Dobra, odpinamy i wypuszczamy. Tak delikatnie wziął. Poszedł.
Delikatnie. <laughs> No, fajny. Delikatnie biorą takie okonie. Masakra. Teraz sobie na czeburaszkę łowię, na delikatnie, bo po prostu, no nie wiem na co kombinować. I z dna. Tu tam coś się jeszcze dzieje, coś potrafi wziąć na tą czeburachę. Na delikatnie. Trzeba tak powolutku prowadzić, że masakra. A słonko zajdzie za las, to może zacznie się coś dziać lepiej. Zobaczymy. O, pięknie. Czeburaszkę. Zobaczcie, jak delikatnie wziął. Teraz gdzieś tutaj siedzą. Może teraz tu porzucam. A tak delikatnie. Herbatkę dopić. Będę kończył. O. Już ta ryba siadła, nie mam brań. No jakieś tam pojedyncze uderzenia, ale nic się nie dzieje. No i dzisiejszy zestaw. Ten zestaw dzisiaj się najlepiej sprawdzał, czyli główka 3 gramy, hak czwórka, no i jaskółeczka tego koloru. Łowiłem też na niebieską, zaraz Wam pokażę. Gdzieś tutaj ją mam. O. Na niebieską. Na tą też miałem efekty fajne. Rzucałem też na grubo, na różnego rodzaju westiny za szczupakiem, ale totalnie nic. O, nawet takie większe wersje tych gum, co ostatnio na nie brały, też nic się nie działo. Wystarczy na dzisiaj tego łowienia. Cały dzień jigowałem, łowiłem na główkę jigową, 3-gramową, no i okonie powyjeżdżały. Nawet parę fajnych udało się złowić. Sporo ryb złowionych, naprawdę dzień udany. Jak było pochmurno, bardzo fajnie reagowały. Teraz już pod wieczór strasznie to stanęło, nic się praktycznie nie dzieje, jakieś pojedyncze uderzenia. No i dzisiaj wyszło jak wyszło, ale ryb nałowione, więc źle nie jest. A ja się z Wami żegnam do następnego. Cześć.